Mamy pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
A prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej w drugiej turze wyborów prezydenckich zostaje Rafał Trzaskowski.
Druga tura wyborów prezydenckich.
Karolu, Karolu, prowadź nas, z tobą Polska przetrwa każdy czas.
Czas podsumowania zasięgów. Mimo dwumiesięcznej nieobecności, przymusowej nieobecności, generuje rekordowe, najwyższe w kraju zasięgi. Tutaj tylko oficjalny profil. Na tych innych również było niezwykle grubo i pracowicie. Kilkanaście godzin dziennie spędzonych na pracy, żeby Polska nie musiała się wstydzić za swojego prezydenta, gdyby został nim Rafał Trzaskowski. Zasięgi, które wygenerowałem tylko na głównym profilu, były większe niż łącznie zasięgi wszystkich posłów P S L-u, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Lewicy. Dwa razy większe niż tych wszystkich posłów. Filmy, piosenki, wpisy, kampanie w terenie. Działaliśmy i się udało. I możemy być dzisiaj dumni z naszego prezydenta. Ale oczywiście banda Ryżego nie odpuszcza. szóstego czerwca na posiedzeniu Rady Ministrów Donald Tusk mówi, że A B W będzie mnie ścigać.
Może nielegalnej aplikacji, tak zwanej aplikacji Mateckiego, tylko być może o popełnieniu przestępstwa. I dlatego y, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego y, złożyła zawiadomienie do Prokuratury Okręgowej w Warszawie y, związane z używaniem aplikacji promowanej przez tak zwany Ruch Kontroli Wyborów, który służył weryfikacji zaświadczeń do głosowania. I to jest ta tak zwana aplikacja Mateckiego.
Ścigać. Że będą ścigać aplikację Mateckiego i próbują publicznie i w mediach, i politycy koalicji trzynastego grudnia stwierdzić, że sfałszowałem wybory w czterdziestomilionowym kraju. Swoją drogą dosłownie kilka dni temu sąd całkowicie umorzył sprawę, a mnie nawet nie przesłuchano. No ale ile było artykułów w mediach, a ile jest po umorzeniu? Po umorzeniu nie ma w ogóle artykułów i nie ma żadnych przeprosin, również ze strony niemieckiego agenta. Zobaczyła ta banda, że w przypadku losowania sędziów, którzy decydują o tym, czy przedłużyć areszt dla posła opozycji, mogą trafić na sędziów, którzy będą uczciwie podchodzić do sprawy, a nie rozpatrywać sprawę tylko i wyłącznie ze względów politycznych.